A więc witam w kolejnym odcinku. Trochę w innej scenerii, bardziej turystycznej, bo jesteśmy na wakacjach, taki połączenie wakacji ze zleceniem i właśnie będzie o tym odcinek. Co zabrać ze sobą na zlecenie poza granicami, żeby to było kompaktowe, fajne, miłe, przyjemne, a nie było uciążliwe. Zapraszam, tylko zmienimy otoczenie, bo to strasznie wieje i trochę zimno, więc chodźcie ze mną. Hej, kozacko! No dobrze, to tutaj warunki mamy zdecydowanie lepsze, przynajmniej już tak nie wieje. Temat dzisiejszego odcinka jest taki, że pokażę wam, co zabieram ze sobą właśnie na tego typu wyprawy, kiedy mam na przykład nagranie, zlecenie modowe, albo kiedy na przykład doleciała tutaj do mnie rodzinka i robimy sobie taki właśnie bardziej prywatny vibe. Ja to wszystko wam tutaj pokażę. Przede wszystkim to, co mam na pewno, to mój Canon R sześć, w którym właśnie jest nagrywana. Plus, plus do tego mały statyw, na którym mogę go wszędzie umieścić i mikrofon Rode. To jest taki mój podstawowy setup, czy vlogowy, czy, czy którego właśnie realizowałem obecnie kampanię modową, którą będziecie mogli zobaczyć. To jest taki mój setupik podstawowy. Do tego, z czego jestem mega zadowolony, to jest dron D J I Mavic trzy. No to jest po prostu przekozak. Przyznam szczerze, że Mavic trójka jest zajebisty. To, co jest dla mnie najważniejsze, to dlaczego go kupiłem, to to, że mieści się w plecaku, że mogę go łatwo zapakować. Lata super fajnie, bezpieczne, te czujniki z każdej strony to jest po prostu miazga. Użytkownicy wcześniejszych Maviców wiedzą, na co stać Mavica, e, tylko że ten jest naprawdę dokokszony. To jest naprawdę... Myślę, no, myślę, że wersja Cine jest dronem idealnym, jeśli chodzi o małe drony. To jest po prostu perfekcyjne. Jeśli my mamy te ProResy i możemy z nich naprawdę tyle wyciągnąć, to jesteśmy zrobieni totalnie. Mi brakuje trochę tych ProResów, no ale cena naprawdę, różnica czternastu tysięcy była kolosalna. Ym, aż tak profesjonalnie dronami się nie zajmuję, latam bardziej hobbystycznie niż zarobkowo, to znaczy chyba, no, latam tylko turystycznie, to jest na moje własne wewnętrzne potrzeby. Dziękuję, idziemy dalej. No wiadomo, do tego kontroler, no bo bez tego to jedno i drugie to nie zadziała. Do tego mam. I to już jest bardziej właśnie taka, myślę, wyprawa turystyczna, bo mam tutaj obiektyw pięćdziesiąt milimetrów R F K, no i fajny portretowy obiektyw na pełną klatkę, który mam obecnie, naprawdę działa super. I to właśnie nim robię głównie portrety rodzinkowe, żebyśmy mieli jakieś pamiątki. Do tego zobaczmy, co jest w kolejnej kieszeni. Stopka, pamiątka z góry wulkanu, jeszcze muszę zobaczyć, czy ja mogę to zabrać. Plus baterie do drona, mam ich w sumie trzy, bo mam ten zestaw combo. O, to co ważne i to co mam na pewno i to co korzystam, to są to filtry do Mavica. To jest coś, co jest po prostu no takim must have, bo, bo słońce jest tutaj naprawdę jest rażące, a, a to dużo, dużo daje. To to jest to. Plus mam jeszcze do tego bateryjki do mm, Canona.
Tutaj będzie tyle z takich głównych saszet. Tak, przede wszystkim czyścidełko do obiektywu. No to jest po prostu i nawet teraz to zrobię, bo to jest podstawa, żeby mieć czysty obiektyw. Mam tutaj też opakowanie na filtr N D, który właśnie używam obecnie, bo jest to, tak jak wcześniej wspominałem, rażące słońce, więc jest tutaj niezbędny. To mam przy sobie. To jest taki teraz obecnie zestaw turystyczny, żeby było lekko, przyjemnie i nie obciążało kręgosłupa. To wszystko generalnie trzymam w takim plecaku Vanguard. To była trochę spontaniczna akcja z jego zakupieniem, bo to wyglądało tak, że lecieliśmy na zdjęcie do Chile i potrzebowałem bardzo czegoś, yy, bardzo czegoś na szybko. I padło na ten i jestem strasznie mega zadowolony, bo jest naprawdę dobre. Zobaczcie tutaj przegrodę wewnątrz. Ja wam troszkę to podjaśnię. Zobaczcie, tutaj się mieści wszystko. To jest generalnie do konfigurowania, więc możemy sobie tutaj wybrać opcję, jaką wam najlepiej pasuje. Ja wybrałem sobie taką, bo mi się tutaj mieści Canon, tu dron. Tutaj sobie generalnie pod spodem chowam kontroler, więc idealnie się wszystko mieści. Tutaj wchodzi w ogóle tablet i jeszcze MacBook Air mój trzynastka Pro. Po bokach wchodzą mi dwa statywy, bo mam ze sobą jeszcze jeden statyw taki, żebym mógł sobie robić statyczne ujęcia troszkę wyżej. To było bardziej mi potrzebne do realizacji właśnie tej modowej, bo realizowaliśmy ujęcia w pionie, czyli w TikToki i Instagramy. A, i to co jeszcze mam, to czołówka. To jest niezastąpione urządzenie na, chyba na każdym planie, bo nigdy nie wiadomo, kiedy zejdzie słońce, a trzeba coś na przykład poskładać, czy pozbierać, czy coś, zobaczyć, czy nie jest zgubione. Także tak wygląda mój setup podróżniczy. Ja myślę, że jakbyśmy się cofnęli cztery miesiące temu, ten zestaw wyglądałby zupełnie inaczej. Przede wszystkim po, Pocket. No, kiedyś realizowałem tylko jakby zdjęcia na Pockecie, ale strasznie przekonałem się do Canona z tego względu, że ma zarąbisty autofokus. I to wymiata. Tak samo jest z dronem. Wcześniej miałem Mavica Air dwójkę. Fajny, spoko, jednak czegoś mi tam brakowało. Przede wszystkim moim zdaniem był troszkę za mały i bałem się nim latać w jakichś większych, przy większym wietrze i ta jakość obrazka nie była dla mnie aż tak wystarczająca. Więc zmieniłem go na trójkę i teraz jest perfekt po prostu. Więc tak, cofnąjąc się trzy miesiące wcześniej, naprawdę było to inny zestaw, jest teraz inny i ja jestem bardzo z tego zadowolony, bo jest dużo bardziej kompatybilny, dużo bardziej lepszy i zdecydowanie jest taki bardziej... Czuję, że jest bardziej taki mój. A to jest ważne, żeby czuć się super ze swoim sprzętem. A teraz chodźcie do hotelu, pokażę wam resztę gratów, których używam. I w ogóle przepraszam za jakieś wszystkie tutaj hałasy w tle, ale po prostu jesteśmy w centrum jakiejś małej mieściny we Włoszech. A wiecie, co są Włosi. Głośno, przyjemnie, gwarno i to jest takie to, totalnie, totalnie styl włoski. A do tego jeszcze tutaj lata mój syn, więc dokłada swoją cegiełkę do bycia Włochem. Więc wybaczcie, ale to jest po prostu, jesteśmy we Włoszech. No dobrze, to witam w drugiej części tego odcinka jakby. I teraz tak. <clears throat> Teraz możecie sobie zobaczyć mniej więcej, jak ja go pakuję prawie full już, tak mi się wydaje, że bo tu macie, zobaczcie, Ronina, tu mamy statyw. Ronin lata ze mną ze względu, że jest elektroniczny i po prostu elektronika musi być zawsze przy mnie, przynajmniej w samolotach, więc z tego się stosuję. No i zawsze go sobie tutaj gdzieś w tej kieszonce noszę, ewentualnie jeśli czuję, że tutaj jest coś przeszkadza mi, ja go rozmontowuję i rozkładam go jakoś w różnych formach na, w plecaku. Więc to jest to. Aparat zabieram ze sobą pod ręką, bo zawsze tam jakąś fotę cykam albo coś innego tam działam, więc zawsze go lubię mieć przy sobie.
E, więc mogę sobie pozwolić na więcej wewnątrz. I teraz tak, tablet. Zawsze go mam z-, przy, przy sobie z tego względu, że czasami jak na przykład mam jakąś akcję do podmontowania, to jest mi wygodniej po prostu pracować tablet plus laptop, po prostu jest to dodatkowy ekran podglądowy, bo rzeczywiście jeśli montuję na przykład na laptopie, to ten ekran podglądowy jest dla mnie zbyt mały i sobie zawsze podłączę razem z tabletem i sobie wtedy mam oddzielny ekran do podglądu i wtedy montuję się dużo, dużo, dużo lepiej. No są takie pierdoły na przykład jak hub do mm, laptopa, czy na przykład myszka, czy dysk taki te, te Samsung T pięć, no to są takie pierdoły, które po prostu nie chcę mówić, ale to są zawsze się znajdzie na takie, na takie rzeczy miejsce. A i to co jeszcze mam, zawsze kiedy e, lecę w jakieś kraje cieplejsze, w których wiem, że będzie jakiś basen, czy jakieś morze, czy coś takiego, ocean, zawsze zabieram to ze sobą z tego względu, że to może podbić zdjęcia. Jest to takie etui wodoodporne. To jest po prostu niesamowita rzecz, która robi kolosalną robotę. I w ogóle to jest śmieszne, ja za to dałem jakieś trzy stówy gdzieś na Allegro czy na jakimś O L X-ie, a działa i robi ujęcia za miliony. No i tyle w sumie, to będzie w tym odcinku. To taki krótki, ale że zaczyna się sezon turystyczny i wiem, że będziecie pewnie gdzieś lecieć, więc może przyda wam się taka moja wiedza. I teraz pamiętajcie, nie musicie kupować takich samych rzeczy, czy tak samo konfigurować plecaka pod siebie. Po prostu to jest indywidualna sprawa. Każdy ma inną przegródkę, lubi inaczej. I tego się trzymajcie, bo nie chodzi o to, żeby mieć jeden do jeden tak samo jak ja czy ktoś inny, tylko robić zawsze, zawsze pod siebie, bo taka jest to branża, że trzeba być bardzo indywidualnym w tym, co się robi. Tyle ode mnie, bardzo wam dziękuję. Tu mi rodzina przeszkadza.
Przepraszamy.
No i to moja właśnie familia, z którą sobie właśnie tutaj podróżuję. Zajebiści są. No to tak, w ogóle to nasza pierwsza podróż z dzieckiem, więc to jest w ogóle wszystko tutaj dla mnie nowe i tym bardziej musiałem przemyśleć wszystko to, jak pakuję. Bardzo wam dziękuję, mam nadzieję, że ten okres, który się zaczyna podróżnicy, przyda wam się do czegoś ten odcinek, żeby wiedzieć co i jak zapakować, bo, bo warto. Dużo podróżujcie, dużo nagrywajcie, róbcie zdjęcia, ale pamiętajcie też o tym, żeby zachować jakoś taką, taki spokój ducha, żeby trochę odpoczywać. Trzymajcie się, do zobaczenia.